Długo wyczekiwane wyniki konkursu z czwartego maja. Sorki, że musieliście tyle czekać, ale się rozchorowałem i dlatego nie było filmów przez dwa dni. Teraz już czuję się lepiej i mogę przedstawić wam trzy według mnie najlepsze wymyślone przez was postacie do ninjago. Na miejscu trzecim Drix. Jego moc żywiołu to manipulacja. Był jednym z członków zakazanej piątki, bardzo ambitnym, ale niezbyt lojalnym. Dlatego piątka wygnała go, a w jego miejsce wzięła Zarkta, który nie dorównywał mu pod żadnym względem. Wygląd. Kapelusz podobny do Zarkta, ale nie widać mu ust. Jest ubrany w płaszcz, przez który nikt, nawet inni członkowie piątki, nie widzieli, jak wygląda naprawdę. Opis mocy. Może zsyłać wizje na ludzi, w których bliskie im osoby przekonują ich do swojej racji. Kiedy jej używa, jego ręce robią się czerwone i leci z nich czerwony dym. No i tak, oprócz tego, że jego moc jest świetna, to powiązanie z zakazaną piątką również jest tu jak najbardziej na plus. Ja jestem największym hejterem zakazanej piątki, hashtag najgorsi antagoniści ninjago, ale pomimo tego, że są to straszne leszcze i imbecyle, to uważam, że ich historia jest bardzo ciekawa. Na miejscu drugim Acharos, którego mocą żywiołu jest kontrola. Urodził się on i wychował w Wildness, ale szybko postanowił znaleźć nowe miejsce do, do zamieszkania. Wkrótce potem znalazł sposób na przejście do innego wymiaru, ponieważ jego historia rozgrywała się przed fuzją. Dotarł do krainy Korion, która była opanowana przez Parszywy Legion, grupę złych mistrzów żywiołów. Szybko odkryli, że w Acharosie drzemie moc, dlatego zaczęli go szkolić. Gdy Acharos podrósł, odkrył spisek swoich nauczycieli, po czym ich pokonał, nie chcąc, aby jego moc krzywdziła innych. Acharos postanowił jej więc nie używać. Dodatkowo udał się na wygnanie. Gdy nadeszła fuzja, Acharos liczył sobie już trzydzieści pięć lat. Po fuzji dotarł do rozdroża, gdzie założył sklep z ceramiką, ponieważ jego pasją było garncarstwo. Acharos nie zdaje sobie sprawy, że w przyszłości odwiedzą go pewni ninja, którzy odkryją jego sekrety i poproszą go o nauczenie ich crackjitsu, techniki walki wymyślonej przez Parszywy Legion. Ta forma spinjitzu może absorbować energię i z każdej zniszczonej przez to tornado rzeczy, przez co staje się silniejsze. Okej, Drix i jego powiązania z zakazanymi to jedno, ale Parszywy Legion to nowy poziom. Oni i ich crackjitsu z pewnością byliby mocniejsi niż jakaś tam piątka i ich strzaskobrót. Szkoda tylko, że nie do końca wiemy, jak działa moc kontroli Acharosa. Jeśli twórca tej postaci ogląda ten film, to chętnie przeczytam wyjaśnienie w komentarzu. A teraz lecimy do miejsca pierwszego, które bezkompromisowo zajmuje oczywiście Dalmatian, władający mocą żywiołu pierwotnego roju.
Dalmatian jest pierwszym przyjacielem Wu i Garmadona. Pierwszy mistrz Spinjitzu też bardzo go lubił, dlatego dał mu prawdziwą moc roju, a moc Drixa jest kopią oryginalnego roju Dalmatiana. Tak samo jak jego przyjaciele, żył bardzo długo i żyje do dziś jako odkrywca nowych lądów. Używa swoich owadów, by przeszukiwały teren w poszukiwaniu różnych rzeczy, na przykład budynków i ludzi. Opuścił ninjago siedem lat przed wybuchem wojen z wężonami, przez co nie wziął w nich udziału. Przemierzył on dzięki herbacie podróżnika wiele krain, oczywiście poza krainą nigdy. Według niego najpiękniejszą krainą było Wildness albo Królestwo Chmur, a najbrzydszą kraina Lee. W krainie Lee Lee chciał przytrzymać go tam na zawsze, ale dzięki swojej mocy uciekł. W Wildness spotkał plemię Feniksów i dostał od nich kulę ognistego chi, a w Królestwie Chmur nauczył się kilku rzeczy o krainach. W końcu po jego ekspedycji wrócił do ninjago tydzień przed fuzją, by spotkać się z dawnymi przyjaciółmi. W obecnych sezonach pomógłby ninja znaleźć mistrza Wu. On jako jeden z nielicznych wie, dlaczego Wu wywołał koalescencję. Dalmatian jest starszym mężczyzną z ulizanymi do tyłu siwymi włosami i binoklem. Nosi czarny garnitur z przypinką przypominającą muchę. Ma czerwone oczy. Jego twarz wygląda jak główka minifigurki mistrza Wu, tylko zamiast białej brody ma siwą. Jest dżentelmenem i jest bardzo spokojny. Bardzo inteligentny, ale się nie przechwala. Jest bardzo lojalny wobec przyjaciół. To jest według mnie wspaniała postać. Widać, że Xprismus się napracował. Ma super historię, super charakter. Jedyny minus to mam wrażenie, że ten rój tak został wciśnięty tylko dlatego, żeby mi się spodobać, bo to mój ulubiony żywioł. Ale i tak naprawdę wielkie brawa zarówno dla ciebie, jak i dla wszystkich, którzy przysłali mi swoje propozycje. Wszyscy stworzyliście świetne postacie. Możecie napisać w komentarzu, jaki jest wasz faworyt, a tymczasem do zobaczenia!